25 czerwca na placu targowym w Sędziszowie Małopolskim już po raz drugi odbędzie się piknik z produktem polskim. Głównym punktem programu będzie Bitwa Regionów, czyli konkurs kulinarny dla kół gospodyń wiejskich. Bitwa Regionów to ogólnopolski konkurs, którego celem jest m.in. promowanie regionalnych potraw oraz bogactwa i różnorodnych lokalnych tradycji kulturalnych, a także promowanie i wspieranie kół gospodyń wiejskich. W Sędziszowie Małopolskim już po raz drugi zorganizowany zostanie pierwszy etap konkursu. Zwycięzcy zakwalifikują się do etapu wojewódzkiego.
Zaprezentują się tutaj koła gospodyń wiejskich z trzech powiatów. Z Robrzycko-Sędziszowskiego będzie 7 kół gospodyń wiejskich, z powiatu strzyżowskiego 2 koła i z powiatu dębickiego 6 kół.
Na piknik z produktem polskim zaplanowano dodatkowe atrakcje.
Zaprezentują się zespoły taneczne. Wystąpi zespół pieśni i tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego, zespół pieśni i tańca Wiercany, zespół Wielopolanie i będziemy mieć też gościa specjalnego, będzie to zespół muzyki i tańca Gorgany z Lwowa. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców, rodziny z dziećmi, będą atrakcje dla dzieci, dmuchańce, animatorzy. Serdecznie zapraszam.
Potrawy regionalne będą oceniane przez doświadczone jury. Laureaci oprócz zakwalifikowania się do dalszego etapu konkursu otrzymają również nagrody pieniężne. Piknik z produktem polskim organizowany jest przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa.